Kosmiczna Unia Prawdziwych Alinów. Ty? A co z celem 17? Zapomnieliśmy. Nie zapomnieliśmy. Tu się właśnie dzieje cel 17. Świat do remontu to o czym dorośli ci nie mówią. Kupa. Uratowani. I co? Przyjęli nasz raport. Cele są ok, ale trzeba więcej działać. No i najważniejsze, ludzie zostają. Hurra, uratowani! Lucjan, tak na wszelki wypadek. Przygotujemy plan B.